Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Opel Insignia z dwa tysiące dziesiątego roku. Opel wyposażony został w silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów o mocy dwieście dwadzieścia jeden koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów oraz napędem cztery na cztery. Insignia do tej pory zaledwie przejechała sto trzynaście tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.